Ok, witam wszystkie panny na czytaniu na miesiąc maj dwa tysiące dwudziestego. Przypominam raz jeszcze, że jest to czytanie energii ogólnych i musicie te energie, które pokażą karty na ten miesiąc, dostosować do swojej sytuacji. Dlatego zabierzcie wszystko to, co z Wami rezonuje, natomiast pozostałe rzeczy, które z Wami do Was nie pasują, nie pasują do Waszej historii, pobierzcie żywiołem. Proponuję również sprawdzić swój ascendent, znak yy, lunarny, Mars, Wenus, czy też in, kolejną planetę osobistą, a mianowicie Merkury. Do tego rozkładu będę używać dwóch talii. Pierwsza to Tarot Snów i druga będzie z talii Tarota Nocy wyciągnięta jedna karta jako, jako rada na wszelkie wyzwania czy inne sprawy, które będą powiązane z Wami, z tym czytaniem, z tym przesłaniem i z tymi energiami na miesiąc ym, maj. Dobrze, więc najpierw oczywiście kartę ja już wcześniej potasowałam, więc yy, panny teraz będzie rada na ten miesiąc dla Was. Rada. Osiem kielichów. Osiem kielichów. Jak podchodzić na wszelkie wyzwania i sprawy w tymże miesiącu? Już będziemy mieć <clears throat> osiem kielichów. Pozostawić wszystko za sobą. Księżyc mnie wzywa. Muszę odejść. Porzucam życie, które nie przynosi mi już satysfakcji i rozpoczynam nową podróż. Czy pójdziesz ze mną? Jeszcze nie wiemy, jakie będzie dalsze czytanie, jakie będą dalsze energie, ale już wiemy, że radą na ten miesiąc dla Was, drogie panny, jest pozostawić wszystko za sobą i porzuci-, porzucić wszystko to, co nie przynosi już Wam satysfakcji. Tą kartę sobie ułożymy tutaj. Jeszcze sprawdzę, czy widać, bo inaczej mam ułożone teraz wszystko i muszę się przyzwyczaić. Yy, dobra. Czyli, drogie panny, idziemy dalej. Pierwsza karta to jest temat główny w tym miesiącu, serce Waszego czytania.
I sprawdźmy, co to właśnie będzie. Mamy giermka monet. Giermek monet jak najbardziej mówi o czymś nowym. Czyli jeżeli y, posłuchacie się, nie posłuchacie się rady Stali Nocy, czyli pozostawić wszystko to, co już Wam nie służy, co jest stare i niepotrzebne i co nie przynosi Wam satysfakcji, to w tym y, miesiącu będziecie skupiać się na nowych rzeczach. Być może na nowej nauce, być może na zdobywaniu nowych doświadczeń, nowej wiedzy, zarówno szkoleniowej, jak i materialnej, jak i zawodowej. W każdym razie coś nowego y, przynosi Wam y, giermek monet. Oczywiście monety w dużej mierze dotyczą spraw no, finansowych, zawodowych, tak, przyziemnych, no ale nie jest to powiedziane, że w jakimś sensie mogą się one również wiązać ze sprawami innymi, nowymi, które akurat w Waszym życiu mogą się pojawić. Także energia główna. Nowe. Nowe w reakcji na radę, czyli pozostawienie wszystkiego za sobą. I to jest ta energia główna. Co będzie przechodzić do, do przeszłości? Do przeszłości przechodzi ciężkość, zbyt dużo obowiązków, z którymi prawdopodobnie nie mogliście sobie poradzić, albo mogliście sobie poradzić i radziliście sobie świetnie, ale wykończyło to Was fizycznie, psychicznie, energetycznie. Wszelkie sprawy, które ciążyły Wam na głowie, na sercu, na plecach i które powodowały przeciążenie, obciążenie, brak sił, brak ruchu, brak możliwości podniesienia się pod, pod ciężarem tychże właśnie problemów, odchodzi do przeszłości. Wy też uwalniacie się od ciężkości tychże buław, które macie na swoim ple- na swoich plecach. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, ponieważ to przechodzi do przeszłości, a jeżeli rzucimy przeszłość, rzucimy ciężkość, jest, może pojawić się dla nas nowa, młoda energia. Tym bardziej, że rada, jeszcze raz przypominam i będę prawdopodobnie jeszcze raz wracać do tej karty, ósemki kielichów, zostawić wszystko za sobą, tak? Księżyc Was wzywa, żeby zostawić to, co jest niepotrzebne. I ta kobieta tak jakby ogląda się na Was i pyta się, czy pójdziesz ze mną? Czy pójdziesz ze mną, czy zostawisz to, co już jest po prostu dla Ciebie niepotrzebne.
Co się dzieje teraz, w tym momencie? W tym momencie jeszcze widzę jakąś walkę, odpieranie jeszcze jakiejś energii, jeszcze udowadnianie sobie czegoś, być może zupełnie niepotrzebnie, bo po co? Ciężkość przychodzi do przeszłości. Komu wy co chcecie udowadniać? Wy już macie radę, żeby zostawić to, co jest zbędne. Może jeszcze musicie coś udowodnić przed sobą samym. Ale zastanawiam się też, czy to jest bezpieczne. To się będzie działo teraz. Z tym to będziecie robić tak jakby na pierwszym miejscu w tym miesiącu. Odpierać jeszcze jakieś ataki, zbierać sobie siły, żeby coś jeszcze odepchnąć od siebie. Może też być tak, drogie panny, że to, że wy zrzucicie z siebie to te buławy i będziecie chcieli podążać zupełnie w coś, będziecie mieli całkiem nowy, świeży, młody pomysł na ten miesiąc. Może to się spotkać z mm, nieakceptacją innych. Czyli tak, tak jakby wy po, zaczniecie pokazywać się od innej strony, tak? Nie od takiej uciemiężonej, tak? Tylko od takiej bardziej świeżej. I to się może komuś nie spodobać w waszym otoczeniu. To może być ktokolwiek, to może być partner, to mogą być wasze dzieci, to mogą być, może być wasza mama, ma, wasz ojciec, wasz pracodawca. Komuś taki sposób działania, który jest jak najbardziej dla was dobry, bo to jest rada. Może się komuś nie spodobać i wy będziecie musieli jeszcze udowadniać. No, udowadniać, nie udowadniać. Odpierać jakieś ataki ze strony, ze strony innych osób. Ale ta karta symbolizuje też odwagę, że wy i wytrwałość też w swoich postanowieniach. Że jeżeli wy postanowicie coś w tym miesiącu osiągnąć, a spotkacie się z oporem ze strony innych osób, wy będziecie mieli bardzo dużo wytrwałości i bardzo dużo odwagi na to, żeby odnieść sukces w tym miesiącu i osiągnąć to, co, w co wierzycie. I wy będziecie mieć siłę na to, ponieważ brak siły odchodzi do przeszłości, żeby zmierzyć się z tym, w co wy wierzycie i w co wy wchodzicie i co wy zostawiacie.
Wynik, efekt tego, czwórka monet. Będziecie mieli, yy, będziecie trzymać się swojego. Taki będzie wynik. Wy nie zrezygnujecie. Wy będziecie zdeterminowani. Wy będziecie chcieli zostawić dla siebie, zamknąć w tej szkatułce to, co wy macie na myśli. I nie oddacie tego nikomu, tak? Będziecie chcieli na własność zostawić swoje pomysły w tym miesiącu. I to mogą być pomysły finansowe, to może być też zabezpieczenie pieniędzy, tak? Może ktoś będzie chciał od Was, tak? Tych, w jakiś sposób te pieniądze, mm, nie wiem, pożyczyć pieniędzy, cokolwiek, ale Wy postanowicie z, wszystko z, y, y, zachować dla siebie i nikomu nie dać. Zamknąć w tej szkatułce i trzymać tego bardzo mocno. Czy też nowego, świeżego pomysłu, czy też pieniędzy, czy też jakichkolwiek innych energii. Będziecie wytrwali i efektem tej wytrwałości, tej odwagi, tej gorliwości będzie to, że wy, że wy zamkniecie, zabezpieczycie siebie. Zamkniecie siebie albo to coś, albo kogoś w tej właśnie. To będzie wasze, tak? Zwyciężycie. Zwyciężycie. Jakie jeszcze jest wyzwanie dla Was, drogie panny, w tym tygodniu? Mag. Mag w pozycji wyzwania, czyli w pozycji, słuchajcie, negatywnej, mówi o osobie, która potrafi manipulować. Potrafi tak um, władać słowem, um, ma taką siłę sprawczą, um, siłę przekonywania, siłę manipulowania, y, która może niektóre osoby mm, zaciągnąć, tak, w tak zwany kozi róg. To jest osoba, która ma bardzo duży talent przekonywania, bardzo duży talent tak dobierania słów, żeby zmanipulować i przeciągnąć na swoją stronę dane osoby. To jest wyzwanie. Uważajcie na maga, uważajcie na taką osobę w postaci męskiej, która manipuluje, bierze wszystko pod siebie, nie mówi całej prawdy, mówi tylko to, co chcemy usłyszeć. Jaka jest rada jeszcze raz na to, na to wyzwanie, na tego maga w negatywnym aspekcie? Zostawić go za sobą. Pójść nie za głosem maga, tylko pójść za tą kobietą, która się tutaj ogląda za wami i pyta, czy pójdziesz ze mną.
Zostawmy to, zostawmy tego mężczyznę, zostawmy manipulacje, zostawmy wszelkie sprawy niejasne, wszelkie sprawy toksyczne i pójdźmy swoją drogą. Wyzwanie jest bardzo duże w tym miesiącu, drogie, e, drogie panny, ponieważ karta maga w negatywie jest bardzo mocną, silną energią, której bardzo ciężko jest się przeciwstawić, bo to jest osoba bardzo silna, która ma wszelkie atuty, który, która potrafi władać wszystkim, co ma. I słowem, i emocjami, i, i wszelkimi innymi rzeczami. Także wiem z doświadczenia, że karta maga w negatywie to jest bardzo silna energia. I wy musicie odwrócić się napięcie, nie, od, nie odwracać się nawet za siebie i zostawić tą energię za sobą i iść w to młode. Tego starca zostawcie, idźcie w to. Taka jest rada. Uważajcie naprawdę na tą energię maga. Dobrze, yy, na czym się skupiacie? Tak, skupiajcie się nad tym, widzę to dużo monet. Skupiajcie się w tym miesiącu, drogie panny, na tym, żeby zasiać coś i czekać. To, co wy będziecie robić, to będzie zasiewanie czegoś, na co wy będziecie mogli spokojnie czekać na efekty wzrostu tego wszystkiego. Jeżeli nie wrócicie do tej energii manipulacji, o, um, posłuchacie rady odwrócenia się i zostawienia tego wszystkiego, pójścia w nowe, nie, nie bania się, postawienia na swoim odwagi i tak dalej, trzymanie tego w tej szkatułce, tego, o czym myślicie, to co macie, będzie dla Was zasianiem coś, czegoś dobrego na przyszłość. To nie będzie od razu w tym miesiącu, nie. Wy zasiejecie i Wy się musicie skupić na tym i musicie mieć uwagę skierowaną na to, że Wy w tym miesiącu maju, maju, drogie panny, zasiewacie coś, co da Wam plony na przyszłość. Jaka jest siła w tym miesiącu? Siła jest niesamowita dla Was. Tym bardziej, że macie jeszcze tutaj królową buław w podstawie talii, czyli osobę, która sobie poradzi ze wszystkim. I siła Was jest w słońcu. Czyli słuchajcie, Wy będziecie jak ten Apollo, tak władać tymi planetami, tak będziecie władać swoim życiem, że nie pozwolicie władać magiem, tak? Tylko tak będziecie kreować swoją rzeczywistość. Tacy będziecie odważni, tak będziecie pewni swojego i tak będziecie trzymać to, w co wierzycie, że naprawdę uda Wam się iść po nowe, zostawić stare, zostawić ciężkość, zasiać nowe i czekać na to, co wyrośnie. Bardzo dobre czytanie panny macie. Uwaga tylko na tego maga, któremu ciężko się oprzeć. Ciężko. I jeżeli to pokonacie, jeżeli zostawicie maga za sobą, to jest bardzo silna energia. Ja nie mówię, że to jest łatwy miesiąc. To nie będzie łatwy miesiąc, bo trzeba będzie coś wykazać się od, ogromną odwagą. Komuś się to nie spodoba, tak? Ale wy macie siłę w sobie. I ten miesiąc będzie miesiącem zasiania czegoś, co zbierzecie w przyszłości. Życzę Wam wszystkiego dobrego i pozdrawiam.